Cezary Gmyz pod Roninem w momencie przerwy. I pytanie następujące. Jak się pan teraz czuje po tym tygodniu wytężonych wysiłków?
A trochę się czuję, jakby przejechał po mnie walec, ale ten walec nie był za, znowu taki bardzo ciężki, żeby złamać mi kręgosłup.
A czy to jest najgorsze doświadczenie z pana kariery, czy były gorsze?
A nie, to nie jest najgorsze doświadczenie z mojej kariery dziennikarskiej. Myślę, że dlatego tak dobrze to znoszę. Najgorszym doświadczeniem w mojej karierze dziennikarskiej był strzał pułkownika Przybyła, który zniosłem o wiele gorzej. A, dlatego, że tam w grę wchodziło życie ludzkie. Kiedy pomyślałem, że ktoś po mojej publikacji palnął sobie w łeb, a takie były pierwsze przeka- przekazy, to była to sytuacja o wiele bardziej stresująca.
W końcu tamto okazało się farsą.
Tak, no tamto okazało się w końcu farsą, natomiast te parę godzin do momentu, w którym nie wiedziałem, czy pułkownik Przybył żyje, czy nie żyje, były najgorszymi godzinami w moim życiu zawodowym.
Czyli rozumiem, że to, co się teraz dzieje, to jest takie, jakby to powiedzieć, nie jest tak źle. Jeżeli nie jest tak źle, to rozumiem, że jako niezależny dziennikarz będzie pan dalej drążył temat, który został już poruszony.
Temat? Ja będę drążył wiele tematów. No ja nie jestem autorem jednego tematu a katastrofy smoleńskiej. No, w pewnym sensie można powiedzieć, że jestem multiinstrumentalistą i bardzo wiele tematów jest obszarem mojego zainteresowania.
Nie będę pytał jakie, żeby nie, nie straszyć tamtych, którzy nas oglądają i żeby panu nie zmarnować tematu. Natomiast pytanie jest jedno, czy jest wolna prasa w Polsce w tej chwili?
To my jesteśmy mimo wszystko w lepszej sytuacji niż za czasu P R L u, dlatego że istnieje jeszcze internet, są nieraz zależne rozgłośnie i no, całkiem spora sfera blogosfery, która wbrew temu, co się uważa, coraz bardziej oddziałuje na opinię publiczną i media społecznościowe, takie jak Facebook, Twitter, a one pozwalają dotrzeć ze swoim przekazem do osób, które są nieprzekonane czy które są wątpiące. U mnie to tak nie jest, że jestem zorientowany na jakąkolwiek opcję polityczną, czy że wykluczam dopuszczalność jakichkolwiek, prawie jakichkolwiek poglądów politycznych czy idei.
Jakie pan wyklucza?
No oczywiście wykluczam faszyzm i komunizm. <laughs> No, to jest rzecz e, oczywista, że to są poglądy, które nie powinny bytować w głównym nurcie, ale to jest tak, że ja wśród swoich przyjaciół mam zwolenników rozmaitych partii politycznych. Ja mam siostrę bliźniaczkę, która ma zupełnie inne poglądy niż ja, ale wychodzę z założenia, że miałbym przestać nagle kochać moją siostrę tylko dlatego, że ma inne poglądy niż ja, no to byłaby jakaś aberracja.
To dalej, dalej mówiąc, można powiedzieć, mamy przestać kochać innych Polaków, dlatego że mają inne poglądy, prawda? Podział, który jest w Polsce, Zaczyna być niebezpieczny dla istnienia narodu, to chyba tak można powiedzieć.
Tak, ja uważam to jeden z, za jeden z największych problemów, że usiłuje się rugować z debaty publicznej nie poprzez dyskusję czy walkę na argumenty, że coraz częściej pojawia się w debacie publicznej sformułowanie: ty nie masz prawa tak myśleć. A ja wychodzę z założenia, że większość poglądów w debacie politycznej, czy publicznej, czy ideowej jest poglądami dopuszczalnymi i jest rzeczą, która mnie doprowadza do szału, kiedy czasami osoby również bliskie moim poglądom mówią: ty nie masz prawa tak myśleć. Tak, przykład prosty. Książka Piotra Zychowicza, która spotkała się, Pakt Ribbentrop-Beck, która spotkała się ze sporą krytyką również po stronie, po, umownie nazwijmy to prawej stronie debaty politycznej, gdzie Piotrowi Zychowiczowi mówiono, że on nie ma prawa tak myśleć, bo to jest coś nie korekt. Ja uważam, że to jest, że sformułowanie nie masz prawa tak myśleć jest sformułowaniem, które jest jednym z najbardziej niebezpiecznych w debacie publicznej, dlatego że ono zakłada, że powinna istnieć cenzura prewencyjna, że pewnych poglądów nie powinno się do, puszczać w ogóle do debaty publicznej. To jest naprawdę bardzo, bardzo niebezpieczne i rugowanie z przestrzeni publicznej poglądów kontrowersyjnych jest dla mnie rzeczą, która jest niedopuszczalna.
I chyba stał się pan ofiarą tego procederu w tym momencie.
Ja nie traktuję się jako ofiary. No, czy ja wyglądam na ofiarę?
Absolutnie. <laughs> Raczej jako człowieka, który wrócił z polowania.
Wrócił z polowania, wrócił z, z polowania, no bo nazwijmy to polowaniem. Ja wyruszając na jakiś temat dziennikarski nie zakładam, że kogoś czy coś tam ustrzelę, czasem się coś zdarzy.
I ostatnie pytanie. Pytanie o Polskę współczesną w kontekście no, amerykańskim. Znaczy, jest pan dziennikarzem śledczym krajowym, prawda? Natomiast jak pan widzi, czy te wybory, które się wczoraj odbyły i skończyły się jak się skończyły, no tutaj zawód, jęk zawodu po niektórych salonach rozległ, inni się cieszą. Natomiast czy myśli pan, że Amerykanie, widząc co się dzieje, jednak u sojusznika, mogą w jakiś sposób tutaj ingerować, czy wyrażać swoje niezadowolenie, czy to jest kompletnie, że jesteśmy odpuszczeni przez nich?
Ja zawsze wychodziłem z założenia, że jest taka słynna myśl Winstona Churchilla, który mawiał o tym, że państwa nie mają przyjaciół, że państwa mają interesy. I to jest maksyma, która jest niezmienna, niezależnie od tego, czy w Stanach Zjednoczonych będzie rządził Obama, czy będzie rządził Rooney, czy ktokolwiek inny będzie siedział na Kremlu. A my powinniśmy przede wszystkim myśleć o tym, żeby budować, żeby dbać o własne interesy polskie. Przy całej tej sprawie związanej ze śledztwem smoleńskim, Ja miałem takie poczucie, że historia się powtarza, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku też mieliśmy bardzo silnych sojuszników w postaci Wielkiej Brytanii i Francji. Problem polegał na tym, że Polska nie była jeszcze na tyle silna po tych dwudziestu latach, żeby sama przeciwstawić się maszynie wojennej Związku Sowieckiego i trzeciej Rzeszy. I to, o czym my powinniśmy myśleć w pierwszej kolejności, to nie, że my powinniśmy polegać na sojusznikach, którzy niejednokrotnie w naszej historii wystawili nas do wiatru, tylko powinniśmy budować po prostu silne państwo, które będzie się w stanie obronić same i które oczywiście potrzebuje sojuszu, bo w globalnym świecie każdy je potrzebuje, natomiast bez zbudowania silnej Polski, Polski silnej samej z siebie, nikt nas nie będzie szanował.
Wobec czego program budowy silnej Polski, no to brzmi dla niektórych bardzo groźnie. Silna Polska, wielka Polska, prawdziwi patrioci i tak dalej.
A, tak, ale my powinniśmy używać tych słów, które są słowami najważniejsze, dlatego że na przykład Niemcy w sferze retoryki budują tak zwaną miękką siłę. I, ale jednocześnie przy pomocy rozmaitych instytucji, takich jak fundacje polityczne, przede wszystkim fundacje związane również z niemiecką gospodarką, takie jak fundacje związane z takimi potentami jak Bertelsmann, Bosch, one wykorzystują ten soft power, żeby budować potęgę Niemiec, żeby odbudować potęgę Niemiec po największej klęsce w historii, jaka Niemców spotkała, czyli przegranej drugiej wojnie światowej. I to, że my mamy się opierać o Unię Europejską i o NATO, to oczywiście to są dobre postulaty, tylko że jeżeli my nie będziemy jako państwo silni, jeżeli nie będziemy dbali o, bardziej o nasze interesy niż o przyjaciół, to, to to się może dla Polski skończyć tragicznie.
Więc to jest jednym słowem temat na kolejne śledztwo dziennikarskie, obecność takich fundacji w Polsce i ich działalność.
To nie jest dla mnie temat na śledztwo dziennikarskie, ponieważ ja wiem, jaką <laughs> one rolę odgrywają. Mam, mam liczne kontakty również z przyjaciółmi z Niemiec i wiem, jak to się robi, to, że one budują potęgę Niemiec w sposób miękki. To nie jest jeszcze nic nagannego. No, jest po prostu coś, co powinniśmy my robić. My powinniśmy czerpać wzorce z Niemiec, czy na przykład z Izraela. No, Izrael, który nie jest członkiem NATO, a jest otoczony całkowicie nieprzyjaznym otoczeniem, jakim są kraje islamskie w przewadze, które w zasięgu swoich rakiet konwencjonalnego, konwencjonalnych mają terytorium całego Izraela, potrafił zbudować potęgę, której się na Bliskim Wschodzie boją. Następnym takim krajem jest Tajwan. Tajwan, który ma przeciwko sobie potencjalnie miliard Chińczyków i jedną z najsilniejszych armii świata, ale zbudował swoją potęgę militarną na tyle, że mimo wszystko Chińczycy boją się uderzyć na Tajwan i odzyskać go jako część swojego terytorium. Te państwa powinny być dla nas wzorem.
No, mamy nadzieję, że za moment będziemy to realizować ten plan. Czy boi się pan o swoje bezpieczeństwo? Czy coś chodzą panu po myśl, myśli po głowie dotyczące bezpieczeństwa?
Zajmując się taką dziedziną, jak ja się zajmuję, oczywiście trzeba myśleć o swoim bezpieczeństwie i oglądać się za siebie. I to nie jest tak, że wszyscy opowiadają, jakim to ja jestem odważnym dziennikarzem. Nie, no, <laughs> każda osoba, która zajmuje się tego typu tematyką, powinna czuć uczucie znane strachem, zwane strachem, natomiast nie powinno być w ten sposób, żeby to był strach paraliżujący, który będzie mu uniemożliwiał robotę. Trzeba być ostrożnym, różne rzeczy się zdarzają, natomiast no, strachowi nie wolno się poddać, bo jakbym siedział i trząsł się pod stołem, to, to nic nie mógłbym zrobić.
Więc wszystkiego dobrego i bardzo dziękuję panu.
Dziękuję.